Jakieś 20 lat temu, kiedy dosyć intensywnie pokazywałem się w Stanach i pewna kalifornijska galeria wystawiała mnie na właściwie najważniejszych wszystkich targach sztuki w Stanach Zjednoczonych, czyli targach w Nowym Jorku, w San Francisco i między innymi targach w Palm Springs. Zdarzyło się otóż, że pewna pani, patrząc na moje obrazy, dostała nagle ataku spazmów, płaczu. Zaczęła klęczeć przed tymi obrazami, łkać, w końcu przewróciła się, przyjechało pogotowie, zabrało tą panią, opisali to w gazetach, dobrze podali moje nazwisko, wobec czego <laughs> momentalnie jakoś zaistniałem. I wtedy właśnie się dowiedziałem, co to jest syndrom florencki. Otóż to jest właśnie tego rodzaju przypadłość, że kiedy widzi się bardzo dużo dobrej sztuki figuratywnej, to człowiekowi może przydarzyć się taka historia. Po raz pierwszy opisał to Stendhal w swoim dzienniku podróżnym po Włoszech, gdzie jeździł z rozkazu Napoleona jako jego komisarz i rejestrował wszystkie najważniejsze zabytki. Rejestrował je i równocześnie opisywał Włochy, między innymi właśnie Florencję, a rejestrował je po to, żeby je można było później zagrabić. Syndrom florencki nie dotyczy w żadnym stopniu sztuki abstrakcyjnej. Przynajmniej nie są odnotowane takie przypadki. Tylko i wyłącznie sztuki figuratywnej. Francis Bacon jest niewątpliwie malarzem figuratywnym. Trudno u niego szukać abstrakcji, sam zresztą odżegnuje się od abstrakcji w równym stopniu jak od jakiegoś naturalizmu. Francis Bacon niewątpliwie wytworzył coś w rodzaju syndromu florenckiego u prawie całej akademii, na której studiowałem. Oczywiście mówimy tutaj o latach 70. i 80. Na ścianach tej uczelni wisiały wyłącznie obrazy inspirowane malarstwem Bacona.
A większość studentów malowała w bardzo podobny sposób. Prawdopodobnie dlatego, że właśnie wtedy pokazały się wywiady, które przeprowadził z malarzem krytyk sztuki David Sylvester. Też niebagatelną rolę odegrały zapewne ceny, jakie obrazy Bacona uzyskiwały. Ponieważ wtedy byłem akurat Malczewskim i Goją w jednym, więc odciąłem się jak tylko się dało od tego malarstwa. Po prostu wręcz można powiedzieć, że nie cierpiałem tego rodzaju ekspresji. Ale oczywiście ja mówię o obrazach, które widziałem na akademii. Nie mówię o obrazach samego Francisa, ponieważ tych obrazów nie miałem możliwości zobaczyć poza reprodukcjami. Ten syndrom florencki dopadł wszystkich, wszyscy malowali w ten sposób i mnie też dopadł. Otóż będąc w którymś z ważnych muzeów, trafiłem na wystawę obrazów Francisa Bacona. Te obrazy były duże. Wszystkie były za szkłem i oprawione były w złote ramy. <laughs> To już wtedy wydawało mi się takie trochę anachroniczne. Tyle, że ponieważ ja programowo odrzucałem te malarstwo, no to nie przyjrzałem się tym obrazom za pierwszym razem tak mocno. Po prostu wyszedłem z nimi gdzieś tam pod powieką. I później, po jakimś czasie, zacząłem się nad tym zastanawiać. Dlaczego te obrazy, chociaż no właściwie mi się nie podobają, dlaczego one zostały w mojej pamięci i gdzieś tam drażnią moją duszę, czy ja wiem, wątrobę, czy cokolwiek innego. Bo otóż malarstwo czy sztuka nie zawsze musi oddziaływać pięknem. Właściwie najważniejsze jest, żeby działało, żebyśmy patrząc, słuchając czy czytając coś, patrząc na coś, słuchając czegoś czy czytając coś, zostali zadrażnieni. Zadrażnieni w rozmaity sposób, bo już powiedziałem, może to być piękno, możemy się oburzyć, może nas coś zbulwersować, może nas coś odrzucić, może nas coś zaintrygować. Pewnie tych słów można znaleźć znacznie więcej. Ale musimy wyjść w pewien sposób poruszeni.
I oczywiście to nie jest klasyczny syndrom florencki, ale właśnie to poruszenie powoduje, że obraz zaczyna z nami w pewien sposób grać. Zaczynamy widzieć pewne zjawiska, czy pewne stany emocjonalne, czy pewne kolory poprzez tamten właśnie obraz. Tak się zdarzyło ze mną i z obrazem Bacona pod tytułem Obraz, druga wersja obrazu z 1946 bodaj roku. W swoich obrazach, no tak jak na przykład w autoportretach, używał często rozmaitych sposobów nakładania farby. Nakładał je gałgankami, nakładał je jakimiś patykami. Mam taki obraz tutaj swój w pracowni, który wygląda mniej więcej, znaczy nie wygląda tak, oczywiście jest zupełnie inny, ale robiony jest w ten właśnie sposób. Tutaj użyłem do namalowania tego obrazu gumowych rękawiczek. Jest namalowany cały gumowymi rękawiczkami. I namalowany jest tak jak w wypadku niektórych obrazów Bacona, bez użycia pędzla. To znaczy zamiast pędzla stosuje się jakieś dziwne narzędzia. Nie ma też szkicu wstępnego. Zresztą ja bardzo rzadko stosuję szkice wstępne, bo chcę, żeby ten obraz był tak jak w obrazach Francisa, żeby ten obraz był dynamiczny, żeby on się rodził w trakcie malowania. Oczywiście to nie jest tak, że Bacon jest zupełnie oryginalny, że nikt przed nim nie malował w podobny sposób. On fascynował się rozmaitymi malarzami, fascynował się Picassem, też walczył jakby z tymi fascynacjami. I tam widać reminiscencję ze sztuki Picassa. Natomiast powiem tak, u niego, u Francisa Bacona, nie ma takiej estetyzacji, jaka czasami zdarza się Picassowi. Zdarza się w obrazach Picassa. Natomiast u angielskiego malarza wszystko jest podporządkowane uzyskaniu pewnej prawdy obiektu, który maluje. On przeważnie maluje ludzi, ale nie tylko ludzi. Maluje również mięso, ponieważ fascynował się obrazem, nie jednym, ale między innymi fascynował się obrazem Rembrandta Ćwierć wołu. Tak jak zresztą wielu malarzy. Fascynował się również, podziwiał również obraz Chaima Soutine'a na ten sam temat. Ten z kolei malarz również fascynował się Rembrandtem. Gdzieś ten Rembrandt wszystkich porusza. Rembrandt, który usiłuje powiedzieć całą prawdę o człowieku. I Bacon jest jego w pewien sposób następcą. Sam kiedyś stwierdził, że nieprawdą jest, jakoby jego obrazy były okrutne albo tylko okrutne i tylko przerażające, ponieważ cokolwiek by się nie namalowało, to i tak zawsze życie jest brutalniejsze, okrutniejsze i bardziej przerażające. Oczywiście Francis Bacon używał pędzli, ale myślę, że używał raczej pędzli będących w takim stanie, a już na pewno używał pędzli tej szerokości. Narzędzie nie miało dla niego znaczenia. Znaczenie miał ślad, jaki pozostał. I chodziło o to, żeby on był jak najdalej od śladu, jaki pozostawia typowe narzędzie malarza. To, co w jego obrazach pozostaje najdłużej, to takie wrażenie, jakby przenicowywał swoich modeli, ponieważ maluje głównie ludzi, to można powiedzieć, że korzystał z modeli. W ten czy w inny sposób z modeli korzystał. Czy to przy pomocy fotografii, czy nie wiem, być może zdarzało mu się malować z natury albo z pamięci. No jest takich kilka sposobów. Natomiast on ich przenicowuje. On po prostu tak jakby poświęca im tak dużo uwagi, że zaczyna wchodzić w podskórę tych modeli. Wprawdzie brytyjski malarz twierdzi, że nigdy nie wie, zabierając się do pracy nad obrazem, co na końcu powstanie. Niemniej obraz, o którym mówię, czyli druga wersja obrazu z 1946 roku, obraz, na którym są strzępy mięsa, na którym są te wszystkie rekwizyty, które pojawiają się właśnie od tego pierwszego, od pierwszej wersji, pojawiają się, czy zaczynają się pojawiać na obrazach Bacona. Te wszystkie gesty malarskie, te wszystkie sposoby malarskie są w tym obrazie zawarte.
Nie wiem, na ile sztuka w ogóle może wstrząsać odbiorcą. Na ile ona może zmienić jego życie. Przypuszczam, że nie może. Przypuszczam, że to są tylko przejściowe stany. Przypuszczam, że te emocje wygasają w momencie, kiedy wychodzimy z teatru, czy kiedy przestajemy oglądać film. Wygasają dosyć szybko. Ale obrazy pozostają. Obraz pod tytułem Druga wersja obrazu z 1946 roku jest mniejszy od mojego, ma mniej więcej standardowe baconowskie rozmiary 198 na 132 cm.